Firma kryptowalutowa, żeby móc prowadzić działalność, musi się wpisać do rejestru. Konsekwencją wpisania się do tego rejestru jest to, że ta firma nie założy konta bankowego w Polsce. KNF doprowadził do tego, że firmy jeszcze próbujące działać w Polsce mają pozakładane konta bankowe za granicą, nawet podatki płacą z zagranicy, bo nie mogą w Polsce mieć konta bankowego. To jest efekt działania KNF-u. KNF się kompromitował, narażał się na śmieszność, wpisał na listę ostrzeżeń Alior Bank, T-Mobile, wpisał na listę ostrzeżeń Crypto.com, jedną z największych na świecie firm kryptowalutowych, regulowaną zresztą już pod reżimem MiCA na Malcie, a wy ją wpisaliście na listę ostrzeżeń. To jest kompromitacja. Ludzie z KNF-u wielokrotnie obrażali publicznie inwestorów kryptowalutowych, wykupywali specjalne akcje reklamowe mające przekonać społeczeństwo do tego, że to jest jakieś oszustwo, spekulacja, hazard. KNF nie może regulować tego rynku, bo nikt na tym rynku KNF-owi w nic nie wierzy, bo KNF jest jego wrogiem od dobrych 10 lat. To jest podstawowa przyczyna. Nikt nie wierzy KNF-owi i nikt normalny nie będzie chciał tutaj inwestować, ubiegać się tą licencję, mając tak nieprzyjaznego regulatora. Ale żeby o tym wiedzieć, to trzeba mieć cokolwiek wspólnego z tym rynkiem, a nie dowiedzieć się o jego istnieniu kilka dni temu. Więc KNF nie powinien być regulatorem.